Próbuję znaleźć nam hej, hej, cześć, witajcie. Chyba teraz jestem już na żywo. Dajcie mi znać, czy mnie słyszycie, czy mnie widzicie. Ja oczywiście już przez ten czas wszystkich Was przekieruję do innej transmisji, nie do tej. Już momencik, bo coś miałem jakieś małe problemy techniczne, coś nie chciała ze mną współpracować platforma, ale już jestem, więc muszę po prostu tylko wrzucić Wam inny link, żeby Was zaprosić tutaj. Momento. Dobra, to jest ten link. Witajcie, słuchajcie, pierwsze osoby, które już są. Hej, hej, cześć. Już zaczynamy, tylko wrzucę. Dobra, wrzucam Wam info, że jestem tutaj. Małe zmiany techniczne. O, tak Wam dam znać. Wejdźcie proszę tutaj i ja na Was będę czekał. No tutaj niestety. Okej, już widzę, są pierwsze osoby. Hej, hej, cześć, witajcie. Cześć, cześć Konrad, cześć Piotr, hej, hej, cześć. Dobra, jesteśmy tutaj, mówię, miałem jakieś malutkie problemy techniczne, próbowałem połączyć się dzisiaj przez zupełnie inny program. Dajcie znać, słuchajcie, czy mnie widać, czy mnie słychać. Jeśli tak, mam nadzieję, że tak, to lecimy. Lecimy z konkretami chyba. Zaraz zobaczymy, ile osób jest już na żywo. Dajcie mi tylko proszę jeszcze znać, czy mnie w ogóle słychać, bo boję się, że hej, cześć Marta, hej, hej, ni hao. Dobra, to widzę, że chyba mnie słychać, już chyba pierwsze osoby wędrują sobie ładnie tutaj. Wybaczcie, ale jakieś problemy techniczne sprawiły, że musimy po prostu pocisnąć tutaj. Lećmy zatem, lećmy, ciśnijmy. Bardzo mi miło jest powitać Was w kolejnym nowym roku, 2025, gdzie tak naprawdę teraz po raz pierwszy widzimy się na żywo. Pamiętacie, ja zeszłym razem zostawiłem Wam dwa filmiki, które oczywiście przygotowałem już wcześniej dla Was, żebyście mieli i na święta, i na Nowy Rok różne ciekawe rzeczy do obejrzenia. Dajcie znać, czy to, co tam wrzuciłem, było przydatne, było wartościowe, czy było zbyt trudne może. Bo ja dzisiaj w sumie będę chciał przejść do już nieco innego tematu, w sensie posunąć się trochę dalej, ale zobaczycie, że będzie to mega proste, w sensie tak naprawdę tutaj wszystko to, co zbieraliśmy do tej pory, teraz tak naprawdę fajnie zaowocuje, taką mam nadzieję. Już Wam oczywiście udostępniam wszystko. Chiński Nowy Rok będzie wężem? Tak, teraz będzie chiński Nowy Rok, rok drewnianego węża, jeśli mnie pamięć nie myli, ale chyba nie myli. I tak, teraz to będzie drewniany wąż. Tak, no w ten sposób. Ale to jeszcze nie obchodzimy chińskiego Nowego Roku, jeszcze do tego czasu trochę. Piotr mówi, że było super, fajnie, bardzo się cieszę. Słuchajcie, w takim razie lecimy dzisiaj z nowymi rzeczami, bo ja niestety mam dla Was tylko czas do 19, bo tak jak mówię, to są malutkie, króciutkie lekcje, które będę chciał Wam podrzucać. Mam nadzieję, że tutaj już widzicie naszą lekcję siódmą, czyli czasowniki. I tym się dzisiaj zajmiemy. Zobaczycie, będzie to mega proste, mega fajne, mega przyjazne, po to, aby pokazać Wam, że ten język tak naprawdę wcale nie jest trudny, że jak już się rozumie jego podstawy, załapało się parę rzeczy, to już później tak naprawdę wszystko idzie jak po maśle tak naprawdę. Ja tylko sprawdzę jeszcze, dobra, mam mikrofon dobry włączony, okej, lecimy zatem. I jeszcze zanim to jeszcze szybko, no właśnie, ta informacja, że jeżeli nie widziałeś, nie widziałaś poprzednich naszych spotkań, czy właśnie tych nagrań, to zajrzyj proszę na moim kanale, odnajdź te filmiki, przerób je sobie po kolei, czyli tam lekcja pierwsza, druga, trzecia, czwarta, no i te dwie ostatnie, które Wam wrzuciłem z klasyfikatorami, jak i z tym, ile coś kosztuje, bo dzisiaj, mówię, zajmujemy się już czasownikami. Dodatkowo jedna bardzo ważna rzecz, jeżeli będziecie chcieli, to z miłą chęcią zapraszam Was w piątek na podobne wydarzenie jak to na żywo, gdzie będziemy rozmawiać o tym, jak uczyć się języka chińskiego w 2025 roku. Jeżeli jeszcze się nie zapisałeś, nie zapisałaś na to szkolenie, to koniecznie to zrób. Tam w opisie zostawiam Ci link do tego, aby się zapisać, ale oczywiście ono też będzie zamieszczone tutaj przez jakiś czas na YouTube, więc absolutnie będziesz mógł, mogła sobie to zobaczyć. Jednak i tak zachęcam do tego, żeby być na żywo, żeby ewentualnie zadawać różnego rodzaju pytania. To widzimy się w piątek. Mam nadzieję, że raczej nic nie stanie nam na przeszkodzie. Słuchajcie, lecimy z konkretami. Dzisiaj, jak dobrze wiesz, w języku chińskim mamy świętą zasadę odnośnie tego, w jaki sposób ustawiać słowa we właściwej kolejności. Nie? Zawsze mówimy, kto to robi, co robi i dalsza część naszego zdania. Tak samo jak w języku polskim, jak w języku angielskim mamy ten sam szyk praktycznie zawsze, praktycznie wszędzie. No i teraz nam się to tak naprawdę przyda, bo będę chciał wrzucić Wam no trochę dzisiaj różnych czasowników, czyli tych wszystkich słów, które odpowiadają za nasze czynności, które wykonujemy. Nie? My jedne z nich już poznaliśmy, jak na przykład dziao, czasownik dziao, czyli mieć na imię. Tak naprawdę to wołać kogoś, nie wiem, typu ciebie wołają Nina, nie jako ty masz na imię Nina, ale tak naprawdę to jest właśnie takie wołać, ale mówi się po prostu, że to jest takie mieć na imię, nie? Ni dziao, Nina, ty masz na imię Nina. Albo wo you mao, nie? Ja mam kota. No i to you to jest również ten nasz czasownik, który już bardzo dobrze znamy, który udało nam się już poznać, czyli właśnie czasownik mieć. Mówię, z czasownikami już mieliśmy do czynienia, więc wiesz, jak one się będą zachowywały, więc dzisiaj będzie to już taka bułka z masłem, bo będę chciał po prostu podrzucić Ci kilka kolejnych, takich jak na przykład słówko ai.
Aj! Mocno, stanowczo w dół na czwartym tonie. Mi dzisiaj może trochę wymowa szwankować, bo jestem lekko przeziębiony, ale myślę, że absolutnie dobrze mnie słyszycie. Aj! Macie też w razie co tutaj oczywiście to zapisane, czyli kochać. No i uwaga, teraz już na tej podstawie tego, że wiesz, jak działają te słowa, jak wszystko ustawiamy, doskonale będziesz wiedziała, jak powiedzieć kocham cię po chińsku, nie? Czyli kto to robi? No ja, co robię? Kochać kogo? Ty, ciebie, nie? Czyli 我爱你，我爱你, ja kochać ty, czyli po prostu kocham ciebie. I tu kocham cię, kocham ciebie. I my w języku polskim oczywiście możemy zrobić kocham cię, ciebie kocham, ciebie ja kocham, kocham ciebie ja i tak dalej. Zawsze wiemy, kto kocha kogo. Natomiast po chińsku ta kolejność słów musi być ekstremalnie zawsze zachowana poprawnie. To jest mega, mega ważne, no bo tak jak dobrze wiesz, nie mamy tej odmiany słówek, dlatego jeśli byśmy niechcący albo chcący może zamienili miejscami, zobacz to ło, czyli ja i ni, zamienilibyśmy miejscami, no to już oczywiście teraz to zmieniam całkowicie postać rzeczy, bo to już kochasz mnie, to ty, ni, to ty to robisz. Ni ai wo, ty kochasz mnie w ten sposób. No i ty mając oczywiście już podstawową wiedzę na temat tego języka, wiesz dobrze o tym, żeby zrobić pytanie, czy mnie kochasz, tak naprawdę wystarczy, że do tego ni ai wo wrzucimy sobie ma, nasze ma, które nam robi to pytanie czy, prawda? W ten sposób. Wo ai ni, kocham cię, ni ai wo, ty kochasz mnie, ni ai wo ma, czy ty mnie kochasz. Proste? Dajcie znać, słuchajcie, czy to jest proste, bo wydaje mi się, że chyba tak, tylko żebym wiedział, że na razie tutaj załapaliście, żebym mógł po prostu polecić z innymi nowymi rzeczami, które będę chciał Wam zaraz zaproponować, a ja teraz po prostu na chwilę muszę się odsunąć. Bo tak jak mówię, jestem lekko przeziębiony. Dobra, zaraz zobaczę, bo wiem, że te Wasze komentarze dochodzą troszeczkę później, ale żeby nie tracić czasu, to ja Wam pokażę jeszcze jeden mega ważny czasownik. A nie, co ja to zrobiłem? Kocham Cię? No tak. Aha, dobra, inne przykłady, które ewentualnie moglibyśmy sobie tutaj wrzucić, no to bez problemu byłabyś w stanie przetłumaczyć to, że ona Cię nie kocha, nie? Ona, czyli tamta pani, co ona robi? Nie kocha. Bu, bu, nie. Aj, kochać, no i kogo? Ciebie. Ni, ta bu aj ni, ona cię nie kocha. Czy na przykład, czy ty kochasz swoją mamę? Nie, czyli kto to robi? No ty, ni, aj. Czy ty kochasz kogo? Twoja mama. Pamiętasz, my to robiliśmy z tym d. Ni, d, ni, d. Twój, twoja, twoje, ni, d. Mama, ma. Nie? Wrzucamy ma. I jeszcze na koniec, żeby zapytać się oczywiście czy. Ni aj, ni de mama ma. Ni aj, ni de mama ma. Nie? W ten sposób. Lub kogo kochasz? To tutaj też podrzucałem Wam przy członkach rodziny to słówko kto, nie? Czyli dosłownie zapytamy się, ty kochać kto? Nie kogo, a bardziej kto.
你爱谁？谁 jako właśnie kto, nie? 你爱谁? Ty kochać kto, ty kochać kogo. Właśnie w ten sposób zbudowane. Idziemy dalej do tego, co chciałem Wam jeszcze podrzucić. Kolejne bardzo ważne słówko, ja wydaje mi się, że nawet ważniejsze niż to ai, tak naprawdę, bo częściej będziesz używał tego właśnie słowa, czyli 喜欢, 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 lubić, nie? Ja lubię, ona lubi, my lubimy i tak dalej. I też kilka przykładów oczywiście tutaj zostawię, typu, czy lubisz psy? Kto? Ty. 你喜欢狗吗？你喜欢狗吗？Ty lubić pies, psy, ma czy? Banalnie proste chyba, co nie? Oni nie lubią jabłek. Pamiętasz, przy tych klasyfikatorach tam wrzucałem Ci słowo jabłko, czyli 苹果, 苹果, jako właśnie jabłko, jabłka. Oni, czyli tam ci ludzie, 他们不喜欢苹果，他们不喜欢苹果. Oni nie lubią jabłek. Lub kto lubi ciasta? Ciasto też podrzucałem Ci wtedy, kiedy była mowa o klasyfikatorach, gdzie mieliśmy na przykład jeden kawałek ciasta, czy jedno całe ciasto i tak dalej, na pewno pamiętasz, nie? To ułóż sobie już to w głowie, kto lubi ciasta. Teraz w to miejsce, nie? Czyli kto wykonuje tę czynność, no już właśnie nie wrzucimy kogokolwiek, bo musimy się zapytać kto. My nie wiemy kto, dlatego musimy zapytać się tutaj właśnie. 谁, kto, 喜欢, lubi, 蛋糕, 蛋糕, ciasta. To jest oczywiście błąd, nie 苹果, ale 蛋糕 powinno być kto lubi ciasta. Ja tego po prostu nie zmieniłem chyba, mój błąd, wybacz mi. Tutaj 谁喜欢蛋糕? Albo może być oczywiście 谁喜欢苹果, czyli kto lubi jabłka w ten sposób. Lub co lubisz? Tego typu pytanie, gdybyśmy chcieli zadać, no to oczywiście kto? No ty, no bo to lubisz, jest ta polska końcóweczka, no ty lubisz. 你喜欢什么？什么, nie? Czyli właśnie co? Ty lubić co? 你喜欢什么? Co ty lubisz? No i tam możemy powiedzieć, lubię ciasta, lubię jabłka, lubię psy, lubię tam cokolwiek i tak dalej, i tak dalej. Proste? Dajcie znać w komentarzu, czy to jest proste, czy zbyt proste. Jeżeli coś jest trudnego, czegoś nie rozumiecie, to śmiało dawajcie mi proszę znać. Do tego rzucam Wam również słówko 做, 做, czyli właśnie robić. Nie? Taka też jeden z podstawowych czasowników typu co lubisz robić? 你喜欢做什么? Ty 你喜欢 lubisz 做 robić 什么? Co? Co lubisz robić? 你喜欢做什么? W ten sposób. Albo co robi tata? Co robi tata? Tego tatę już też mieliśmy, na pewno pamiętasz, czyli nasz baba, baba. No i właśnie, co robi tata? Czyli kto wykonuje tę czynność? No tata. Tata robi co?
Baba 做什么? Nie? Proste chyba. Baba 做什么? Tata robi co? I wrzucam wam jeszcze jedną tutaj czynność, czyli gotować, dosłownie 做菜, czyli robić dania, robić potrawy. Gotować, nie samo caj, to jest takie danie, potrawa i tak dalej. 做菜, gotować. Na przykład, czy lubisz gotować? Ułóż sobie to w głowie, dam Ci chwilę. Czy lubisz gotować? Kto? No ty lubisz gotować. Czy 你喜欢做菜吗？你喜欢做菜吗？Czy lubisz gotować? Albo Chińczycy kochają gotować. Kochają? Kochają, tak, tak się. Chińczycy kochają gotować. 中国人, Chińczycy, co oni kochają? 爱. Kochają co? 做菜。做菜。中国人爱做菜. Chińczycy kochają gotować. Lub możemy się zapytać nawet na tym etapie już, jakie dania robisz? Ja Ci tu oczywiście pokażę, jak możemy to zbudować. Jakie dania robisz? Żeby o to się zapytać, to my musimy zrobić dosłownie ty robisz danie, ale musimy zapytać się, jakie danie. I pamiętasz, tutaj w tym języku charakterystyczne jest to, że to, co stoi przed jakimś obiektem, będzie go opisywało w pewien sposób. Tak jak mieliśmy z tymi narodowościami i tak dalej, i tak dalej. 你做, ty robisz 什么菜? Ty robisz danie, no ale właśnie jakie danie? No 你做什么菜？什么菜? Pytamy się właśnie, jakie danie ty robisz, jakie danie przygotowujesz. No i możemy powiedzieć, że ja robię polskie danie, przygotowuję danie kuchni polskiej. 我做波兰菜。我做, ja robię, no i oczywiście w miejsce 什么 wstawimy sobie 波兰, czyli robię, gotuję polskie danie, nie? Gotuję dania kuchni polskiej. W ten oto właśnie sposób. Dobra, idziemy jeszcze dalej. Mamy i 爱, i 喜欢, mamy 做, mamy 做菜. To jeszcze ma 吃, czyli czyścić lodówkę z jakichś tam rzeczy, na przykład, które w niej zostały, czyli jeść. 吃 jako jeść. I znowu parę przykładów Ci tutaj wrzucę, typu co jesz? Co jesz? Nie? Ty jesz co? Byśmy musieli się zapytać. 你吃什么？你吃什么? Ty jeść co? Cały czas pamiętaj, według tego wzoru działamy, według tego wzoru idziemy. Albo lubię jeść ciasta. Mam nadzieję, że tutaj tych jabłek nie zostawiłem, że będą już tutaj rzeczywiście ciasta. 我喜欢吃蛋糕，蛋糕 jako właśnie ciasta. Lubię jeść ciasta po prostu.
Lub, mówię, czasami przykłady, które będą się tutaj pojawiały, albo które najlepiej, żeby się pojawiały, kiedy uczysz się języka obcego, to niech to będą bardzo, bardzo abstrakcyjne przykłady, których może nawet po prostu czasami nigdy w życiu nie użyjesz. Ale to głównie po to, aby być przygotowanym, przygotowaną na wszystko. W sensie, aby być w stanie sobie szybko w głowie poukładać dowolną rzecz, która ci przyjdzie do głowy. I ćwicząc na takich abstrakcyjnych przykładach, dziwnych, jak pies je mój zeszyt, to uwierz mi, ty szybko sobie w odpowiednie szufladki będziesz w stanie powrzucać dane słowa i w przyszłości zaowocuje to tym, że nie będziesz mieć problemu z mówieniem o czymkolwiek tak naprawdę, bo już będziesz mieć gotowe szufladki i tylko w nie będziesz wstawiać odpowiednie słowa. To jak z tym psem, pies je mój zeszyt, czyli kto to robi? No pies. Go, pies, co on robi? On trzy je, no co je? 我的本子, będzy, chyba będzy. Ten zeszyt też Wam wrzucałem wtedy, gdy była mowa o klasyfikatorach, prawda? Go, 吃我的本子, w ten sposób. No albo co lubisz jeść? Czyli ty lubisz jeść jakie dania, albo w sumie nawet możemy zapytać się, ty lubisz jeść co po prostu. 你喜欢吃什么？你喜欢吃什么？ Momento. 你喜欢吃什么？Nie? Co lubisz jeść? Albo właśnie to, co mówiłem wcześniej, jakie dania lubisz jeść? Czyli 你喜欢吃菜. Lubisz jeść dania, ale jakie dania? No właśnie, 什么菜？你喜欢吃什么菜? Rozumiesz to, nie? Cofamy się, bo tutaj to miejsce będzie nam opisywało ogólnie te dania. Na przykład, jeśli lubimy jeść dania kuchni francuskiej, czyli lubimy jeść francuskie dania, 我喜欢吃, ja lubię jeść francuskie菜, czyli 法国菜. W ten właśnie to sposób, nie? Proste. Zobacz, że absolutnie naprawdę jak już przejdzie się przez ten etap wymowy, ta wymowa będzie dla Ciebie prosta, to potem już tak naprawdę idzie to wszystko pyk, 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 bardzo logicznie i tak naprawdę dzięki temu, że nie musimy odmieniać tych słów, to wszystko jest tak naprawdę proste, gładkie i przyjemne w momencie, kiedy tego używamy. Kolejne słówko, które Ci wrzucę, to jest oczywiście, jak mieliśmy jeść, to teraz jeszcze pić, czyli h, h, jak herbata, którą na przykład pijemy, nie? H, czyli właśnie pić. Na przykład, gdybyśmy zapytali się, czy lubisz pić herbatę, czy lubisz pić herbatę? 你喜欢喝茶吗？你喜欢喝茶吗？Czy lubisz pić herbatę? Cha, też się chyba cha pojawiła przy tych klasyfikatorach, tam Wam trochę tych różnych rzeczowników wrzuciłem. Albo czy lubisz pić kawę? No to to jest właśnie to, o czym mówiłem. Z jednej szufladki wyciągamy, nie? Teraz wyciągamy tą cha, herbatę i wrzucamy w to miejsce kafej, czyli kawę. 你喜欢喝咖啡吗? W ten właśnie to sposób. Albo oni piją niemieckie piwo. Tego typu zdanka też jesteś w stanie już sam, sama stworzyć. Wystarczy, że zrobimy oni, czyli 他们.
Co robią? Piją piwo, oczywiście zaraz, ale wcześniej będzie niemieckie piwo. 德国啤酒，德国啤酒. Oni pić niemieckie piwo, Niemcy piwo nawet. My moglibyśmy tutaj wstawić 德国的啤酒, moglibyśmy, ale z reguły tego de, czyli jakby to należy, opisujemy coś przy pomocy tego de, nie będziemy wstawiać, kiedy tym opisem jest jakieś państwo na przykład, to przeważnie do jakichś dań, czy na przykład niemieckie piwo, czy tam, nie wiem, francuskie samochody i tak dalej, to wtedy tego de tutaj nie będzie. Ostatni przykład, czy ludzie też piją wodę? Tak jak mówię, absolutnie absurdalne przykłady czasami, ale po to, żeby cały czas właśnie ćwiczyć tą swoją kreatywność i tą wrzucanie do odpowiednich szufladek. Tu mam nadzieję, że już absolutnie sobie z tym poradziłeś, poradziłaś. Czy ludzie też piją wodę? 人, ludzie, albo człowiek, ale w tym wypadku oczywiście chodzi nam o ludzi. 也też 喝水吗? Czy ludzie też piją wodę? Pozwólcie, że przyspieszę trochę tempo, wrzucę Wam od razu 买, kupować i 卖, sprzedawać. Nie? Tutaj absolutnie przy tych uwagach, kiedy mówiliśmy o tonach, zwracałem Ci uwagę, że te tony są mega, mega ważne, bo w niektórych przypadkach ta zmiana tonu może wiązać się ze zmianą znaczenia, które jest no bardzo blisko siebie. Nie tak jak to kupować i sprzedawać, no to tutaj rzeczywiście trzeba uważać, bo żeby zapytać się, czy lubisz kupować książki, to zapytamy się 你喜欢买书吗？你喜欢买书吗? Czy lubisz kupować książki? Ale gdybyśmy chcieli wyjaśnić to, że moja babcia sprzedaje komputery, pamiętaj, absurdalne przykłady najlepsze zawsze są. Moja babcia, żeby sobie przypomnieć, a babcia, babcia, czyli ta najlepsza, nie? Najlepsza babcia na świecie. Naj, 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 naj. Czyja babcia? Moja. 我的奶奶卖电脑。我的奶奶卖电脑。Moja babcia sprzedaje komputery. Dodatkowo też wrzucam Ci jeszcze czynność 买东西, czyli kupować dosłownie 东西, czyli rzeczy, robić zakupy inaczej. Czy lubisz robić zakupy? 你喜欢买东西吗? Wstawiamy oczywiście tutaj całość i absolutnie nie ma w tym nic strasznie trudnego. Czy twoja siostra lubi robić zakupy? Znowu pamiętasz, przywołujemy sobie tą siostrę, tam były dwie, to możesz sobie wziąć dowolnie, którą tam chcesz. 你的妹妹喜欢买东西吗? Czy twoja siostra lubi robić zakupy? Moja siostra nie lubi robić zakupów. No to oczywiście wszystko to tak jak było wcześniej, tylko zmieniamy na 我的妹妹不喜欢买东西. Moja siostra nie lubi robić zakupów. Moja siostra nie robi zakupów. Zobacz, tu specjalnie zostawiłem Ci dwa takie przykłady. Mogłoby się wydawać, że takie same, ale one oczywiście nie są takie same, bo w pierwszym masz moja siostra nie lubi robić zakupów, a w drugim po prostu moja siostra nie robi zakupów, czyli 我的妹妹不买东西，我的妹妹不买东西，w ten sposób. I ostatnia rzecz, czyli czasownik 看, 看, bardzo mocno powiązany z naszymi oczami.
Tym, czym patrzymy, ok? Żeby zawsze sobie to skojarzyć z oczami naszymi, bo to jest to, co my określamy po polsku jako patrzeć, czytać, oglądać, nie? Czyli wszystko właśnie to. Tak jak w tych przykładach, czy lubisz czytać książki? 你喜欢看书吗？你喜欢看书吗？Czy lubisz czytać książki? Nie lubię czytać książek. 我不喜欢看书. Nie lubię czytać książek. Albo czy twoja babcia lubi czytać francuskie książki? Zobaczysz, te zdania coraz to dłuższe, ale takie też warto, żeby się pojawiały. No i znowu,
你的奶奶你奶奶喜欢看法国书吗？
albo w skrócie. Czy ona lubi czytać te francuskie książki? Wrzucam Ci jeszcze słówko
电影，电影，
czyli dosłownie elektryczne cienie, elektroniczne cienie, czyli film. No i zapytać się byśmy mogli, czy lubisz oglądać filmy.
你喜欢看电影吗？你喜欢看电影吗？
Nie? Czy lubisz oglądać filmy, albo jakie filmy lubisz oglądać?
你喜欢看什么电影？什么电影？
Nie? To jakie filmy? W ten właśnie to sposób. I byśmy mogli odpowiedzieć, lubię oglądać polskie filmy.
我喜欢看波兰电影。我喜欢看波兰电影。
Lubię oglądać filmy polskie. To tyle. Mam nadzieję, że wszystkie te rzeczy, które tutaj Ci pokazałem, absolutnie są w miarę zrozumiałe. Zobacz, że ustawiasz sobie odpowiednio słówka i z nich już możesz budować na bazie tego, co wiesz, co znasz, odpowiednie nowe rzeczy. I jeśli tutaj jesteś, dotarłeś do tego momentu i oglądasz to teraz, napisz w komentarzu słowo cytryna, żebym po prostu tylko wiedział, to takie, no po prostu napisz, jeśli do tego miejsca dotarłeś, żebym po prostu ja wiedział, nawet jeśli oglądasz to nagranie dość później. Zapraszam Cię oczywiście w piątek na darmowe szkolenie, jak uczyć się języka chińskiego w 2025 roku. Wpadnij na nie, widzimy się w piątek o 20:00. W opisie masz link do tego, żeby się tam zapisać. No i również w linku zostawiam, to już nie zdążę Wam powiedzieć, bo mówiąc o tych różnych słówkach, które się tutaj pojawiały, chciałem Wam zaproponować nabycie HSK 1 Słówka w kontekście. To jest książka, która ma w sobie 500 podstawowych słówek, takich właśnie jak te, które dzisiaj poznawaliśmy, że możesz sobie je wplatać do swoich wypowiedzi i żeby Wam ułatwić jakby nabycie tej książki, zostawiam Wam na dole kod rabatowy do tego, abyście mieli darmową wysyłkę tak naprawdę na wszystko. To jest tutaj to, więc jeśli jesteście zainteresowani, to zapraszam Was, żebyście mieli swój własny egzemplarz w domu, to na stronie chińskieksiążki.pl, tam możecie sobie jak najbardziej taką książkę zamówić, a na dole zobaczycie kod, to jest kod darmowy bodajże, żebyście mieli darmową wysyłkę. Ja muszę uciekać, dziękuję Wam pięknie, wybaczcie te problemy techniczne na początku, ale mam nadzieję, że takich już nie będzie. Widzimy się oczywiście za tydzień w środę o 18:30. Do zobaczenia, 再见, bye bye, hej hej.